Dzień dobry powtórnie, witam wszystkich widzów. Dzisiaj chciałbym przekazać kilka uwag na temat pistoletu, który nosiłem dotychczas, zmieniłem na inny ze względu na to, że preferuję troszeczkę większe kalibry, jak na przykład czterdzieści lub czterdzieści pięć. Jednakże ten pistolet jest genialną opcją, jeżeli chodzi o bardzo głębokie, bardzo skryte noszenie pistoletu, nawet w kieszeni, e, nawet w kieszeni kurtki, w kieszeni koszuli wręcz, w kieszeni od spodni. Więc e, dzisiaj mamy pistolet e, firmy Smith and Wesson Bodyguard. Jest to troszeczkę starsza wersja, bez tych tutaj nacięć w kształcie rybiej łuski, ale praktycznie jest w szczegółach identyczny z tymi nowoczesnymi, z tymi najnowszymi wypustami, więc nie ma tutaj większej różnicy. Pistolet jest w kalibrze trzysta osiemdziesiąt Automatic Colt Pistol, czyli ta krótka dziewiątka, dziewięć milimetrów kurz. Działa na zasadzie krótkiego odrzutu lufy. Proszę zobaczyć. Lufa nam się opuszcza. Tak. E, dlatego też może być takich malutkich rozmiarów. Ja tutaj mam dla przykładu pistolet P osiemdziesiąt trzy, więc proszę sobie zobaczyć, e, jaka jest wielka różnica, prawda? <laughs> Więc e, nie chcemy się wyciągać, mam schowany głęboko P sześćdziesiąt cztery, ale P osiemdziesiąt trzy myślę, że jest dobrym przykładem porównawczym. Wszyscy znają ten pistolet. Mówię o pistolecie P osiemdziesiąt trzy w Polsce, więc, więc tak. Wcześniej wspomniałem, pistolet na zasadzie, działa na zasadzie zamka, yy, yy, krót, przepraszam, krótkiego odrzutu lufy. Nie działa na zasadzie zamka o, swobodnego, odrzutu zamka swobodnego, które to, która to zasada działania jest najczęściej wykorzystywana w tego typu pistoletach z tym słabym nabojem. Akurat ta wersja jest z laserem. Laser jest integralny, operowany tak, może być operowany e, lewą ręką, pulsacyjnie oczywiście też, e, jak i palcem wskazującym, e, przepraszam, lewą ręką, jak i palcem wskazującym prawej ręki. W konfiguracji jest double action only, czyli kurek cały czas jest spuszczony, nie ma tutaj żadnego napięcia. Pistolet jest absolutnie bezpieczny, ale naprawdę absolutnie bezpieczny. Nie ma tutaj żadnego wstępnego napięcia, czy cokolwiek, czy bijnik nie jest częściowo napięty, czy całkowicie, tak jak w Glocku, w tych pistoletach z bijnikowym mechanizmem, skórkowym wiadomo, to już Jest, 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 jest całkowicie inna bajka tak naprawdę. Więc ten pistolet Double Action Only, pistolet, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, tam jest taki kurek, który, o właśnie, jest cały czas spuszczony, tak? Naciskając na spust, napinamy go i wtedy bum. Jednocześnie spust podnosi nam blokadę iglicy. Iglica jest wtedy yy, zdolna do, do, do zbicia spłonki i wtedy następuje strzał. Poza tym nie ma tutaj żadnego napięcia, kompletnie, nie ma żadnej sprężyny, która nam się, nie wiem, pęknie, czy, czy, czy cokolwiek zazęb, zazębi się i, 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 i kurek zeskoczy po prostu z, ze zwalniacza kurka. Nie ma czegoś takiego. Jest po prostu jak rewolwer, dosłownie. Tylko że o wiele lepszy, o wiele bardziej niezawodny, bo nie wyobrażam sobie, żeby ktokolwiek wrzucił rewolwer na przykład do błota i te zegarkowe, że tak powiem, mechanizmy się po prostu nie zatną. Nie widziałem nigdzie ktokolwiek, żeby robił testy rewolweru typu mud test i tak dalej, w sensie wrzucał do błota i coś w tym stylu. <laughs> Nigdzie. Może jeden filmik widziałem. Po prostu się to, to całkowicie zaciął. Więc te pistolety są po prostu niezawodne. Pistolet jest wyposażony w, we wskaźnik naboju w lufie, którym jest po prostu tutaj taka, taka dziurka, przez którą po prostu widać yy, łuskę, tak? Przyrządy celownicze bardzo dobre. Jak na taki malutki pistolecik są, są, są genialne. Stalowe oczywiście, żadne plastiki. E, oczywiście regulowane, możemy je przesuwać. Są zamontowane na jaskółczym ogonie, więc, więc jest to bardzo łatwe. E, mają podcięcia antyodblaskowe. E, tak samo szczerbinka, jak i muszka. Pistolet ma magazynki sześcionabojowe plus siódmy nabój bezpiecznie oczywiście może, no, może być noszony w lufie. Jeden magazynek jest z, z kopytkiem polepszającym chwyt, drugi jest bez. Jednakże no, przy tak słabym naboju nie, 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 nie stwarza to żadnej, żadnego dyskomfortu. Pistolet można swobodnie naprawdę operować, a zwiększa to po prostu możliwość ukrycia tego pistoletu i nie pistolet nie, nie odznacza nam się pod, pod ubraniem w żaden sposób, prawda?
Posiada również bezpiecznik, mimo wszystko, bezpiecznik nastawny, który możemy używać, którego możemy po prostu zignorować. Bezpiecznik chodzi dosyć twardo, więc to jest już wybór użytkownika. Firma Smith and Wesson zaoferowała ten typ zabezpieczenia, ale tak jak mówię, możemy używać, możemy nie używać. Pistolet rozbiera się typowo. Oczywiście wyjmujemy magazynek i tą dźwignię podnosimy w drugą stronę do góry, wyciągamy. Ona nie jest... Ona ma tutaj taką sprężynkę, więc trzeba uważać. Jest troszeczkę trudno to włożyć z powrotem, ale nie sądzę, żeby to był dla kogokolwiek jakikolwiek problem. I pistolet zdejmujemy typowo, prawda? No sprężyna nie jest, trzeba uważać, żeby nam sprężynka nigdzie nie latała, ona nie jest tak zwana captive, czyli nie jest włożona na stałe do żerdzi sprężyny, na żerdź sprężyny powrotnej, można ją zdjąć po prostu. Lufa typowa, jak w każdych pistoletach z krótkim odrzutem lufy, tutaj po prostu z tymi odryglowującymi nacięciami. A zaraz pokażę um, pewną interesującą rzecz, ja, tak, tak, tak mi się wydaje. W odróżnieniu do na przykład Glocka, ten pistolet nie ma po prostu zwyczajnych blaszek włożonych tutaj w okolicy bloku ryglowego, które prowadzą zamek. Tutaj jest po prostu cała wkładka aluminiowa prawdopodobnie, która prowadzi nam zamek. Po prostu na kołkach jest tutaj e, zamontowana i, i moim zdaniem powoduje to o wiele lepsze i bezpieczniejsze na przykład użytkowanie pistoletu, dlatego że jeżeli na pewno widzieliście, jeżeli nie, poszukajcie w sieci, jeżeli coś, cokolwiek stanie się z nabojem, jeżeli nabój eksploduje, cały, całe ciśnienie po prostu idzie w szkielet i praktycznie jeśli chodzi o zamek i, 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 i lufę, praktycznie się nic nie stanie, ale szkielet zwyczajnie pęka i mamy problem z użytkownika dłońmi. Po prostu cały impact idzie w rękę trzymającą pistolet, prawda? Tutaj mam nadzieję, że, że to po prostu jest o wiele bardziej wytrzymałe.
Chociaż przy takim małym naboju nie sądzę, żeby ktokolwiek kombinował z nabojami plus P lub y, z tego typu rzeczami. Ale no, jak widać, jest, jest to bardzo, bardzo solidna konstrukcja. Moim zdaniem jest, jest, jest genialna. Tutaj widać ten kurek, który cały czas jest yy, spuszczony. Nie, po prostu nie ma żadnego napięcia na, w tym, w tym pistolecie. Jeżeli nosimy z nabojem w lufie, proszę się nie obawiać. Yy, Zamek zbudowany typowo. Mamy tutaj blokadę iglicy, która jest, tak jak mówiłem wcześniej, zdejmowana podczas ostatnich milimetrów ruchu spustu. Do tyłu oczywiście, podczas ściągania spustu. I tyle. Pistolet bardzo nieskomplikowany. E, moim zdaniem no, bardzo, bardzo dobra opcja, jeśli chodzi o skryte noszenie tego pistoletu. No, kabury są, oczywiście w Stanach są e, troszeczkę inne realia pod tym względem, ale są bardzo szeroko dostępne i są bardzo minimalistyczne bardzo często. Więc pistolet bardzo łatwo się nosi w, w kieszeni spodni. Genialny jest, naprawdę jest genialny. W tylnej kieszeni spodni, nawet na biodrze na godzinie trzeciej, czwartej. To po prostu jest... Zapomina się, że ten pistolet jest noszony przy sobie. Naprawdę trzeba sprawdzać, czy go mamy, prawda? Spust mimo długiej drogi, prawda? Jest bardzo przewidywalny. Oczywiście trzeba się tego spustu nauczyć. On jest bardzo specyficzny. Double action only. To nie jest coś takiego, że mamy bardzo lekki nacisk, potem mamy opór, musimy przełamać ten opór i wtedy strzał, prawda? Jak no, w każdym innym pistolecie, czy kurkowym, czy, czy, czy bijnikowym. Tutaj jest po prostu cały czas ten sam nacisk na spust od początku do samego końca. Ale to jest bardzo przewidywalny, yy, przewidywalny spust. Również jest pięć i pół, yy, pięć i pół funta nacisk na ten spust, więc on nie jest naprawdę nic strasznego, ale tak jak mówię, należy się go nauczyć, dlatego że on ma bardzo specyficzną charakterystykę. Nie dla każdego będzie ten spust odpowiedni. Proszę od razu sobie to wziąć do serca, dlatego że wielu, wiele osób no, no nie, jest, jest przyzwyczajonych, wychowanych na innych pistoletach i zmienić sposób um, może nie myślenia, ale te, te muscle memory, tą pamięć mięśniową na, na, na inny tryb pracy spustu jest bardzo ciężko. Naprawdę. Wymaga naprawdę dużo pracy i dużo samozaparcia, więc To może być dla niektórych problem, dla mnie nie jest, dlatego że miałem wcześniej Berettę Cougar osiem tysięcy w kalibrze czterdzieści pięć z tym samym typem spustu i bardzo go lubiłem, bardzo go używałem. No niestety sprzedałem go. No ale czasami żałujemy różnych rzeczy, które sprzedaliśmy, no ale akurat no nieważne. W każdym razie ten typ spustu może powodować problemy. No i tyle by było na temat tego pistoletu. No pistolet jest naprawdę genialny. Ja go nosiłem naprawdę dłuższy czas. Nie mam praktycznie do niego żadnych, żadnych zastrzeżeń. Na absolutnie żadnych zastrzeżeń. Ja go częstokroć po prostu, ja go, ja go praktycznie cały czas wyjmowałem z kaburą, kładłem na półkę. Do widzenia. W ogóle pistolet bezobsługowy. Szedłem na strzelnicę, wyciągałem pistolet z kabury, strzelałem od razu mimo yy, nazbieranych zanieczyszczeń, na przykład z ubrania i tak dalej. Yy, pistolet był narażony na przykład na, yy, na pot w lecie, tego typu rzeczy. Ciekawostka. Pistolet jest oczywiście, wygląda jak, jak oksydowany lub na przykład wykończony w jakiś tam inny sposób. Ten pistolet jest całkowicie zrobiony ze stali nierdzewnej. On jest po prostu czerniony tutaj, więc nie ma problemów z, z rdzą i tak dalej. Jeżeli nosimy bardzo blisko przy ciele ten pistolet, nie musimy się obawiać, że y, będzie ten pistolet narażony że, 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 na pot, y, że cokolwiek się stanie po prostu. Zardzewieje w tym sensie, prawda? Więc y, w środku, w środku oczywiście aluminium, no i sprężynki, lufa jest stalowa oczywiście, ale, ale no, zewnętrzne powierzchnie są tutaj albo plastik, albo stal nierdzewna, więc pistolet jest absolutnie odporny na warunki niesprzyjające podczas noszenia pistoletu ze sobą. Laser nigdy też mnie nie zawiódł. W ogóle ten laser to jest taki gadżet oczywiście. Ja miałem okazję ten pistolet kupić za naprawdę niewielkie pieniądze. Nie będę mówił jakie, dlatego że e, <laughs> naprawdę realia są, są, są kompletnie inne tutaj i, i w Polsce, więc e, ten temat e, powiedzmy pomińmy. Ale e, no ten laser to jest taki gadżet, no właściwie bezsensowny. Jeżeli byśmy strzelali zza ukrycia i mogli widzieć tą kropkę, wystawić rękę, może w ten sposób tak, ale tak do strzelania takiego zwykłego, y, celnego strzelania w ten sposób przyrządy celownicze są wystarczające. Laser po prostu zabiera nam te cenne sekundy, żeby go włączyć, prawda? A nie wybieramy po prostu sytuacji, jaka może się zdarzyć podczas hipotetycznej obrony naszego, naszego zdrowia i życia. Więc ja bym sobie darował włączanie różnych laserów i tak dalej. No bo jak sobie to wyobrażacie? Pan poczekaj chwilę, włączę laser. O teraz. To nie działa, nie? Come on. Więc i tak jak wcześniej, ja jestem orędownikiem noszenia pistoletu z nabojem w lufie, dlatego że tak jak przed chwileczką właśnie powiedziałem, my nie wybieramy sytuacji, w jakiej coś się dzieje. Nie możemy postawić się w, w tej sytuacji w danym momencie i oczekiwać, co się zdarzy. Nie mamy na to najmniejszego wpływu, więc te cenne sekundy na przełado- wyciągnięcie pistoletu, przeładowanie i tak dalej. Ktoś powie, o, bo jestem duży i tak dalej, ja sobie poradzę jedną ręką, drugą ręką. Nie! Ja też jestem duży, ja mam metr dziewięćdziesiąt wzrostu i sto dziesięć kilo wagi i noszę pistolet z nabojem w lufie. Nie, proszę mi nie mówić, że mam jakąś paranoję albo obsesję w tym stylu i tak dalej. To po prostu nie mam możliwości y, na wybranie y, czasu, miejsca i okoliczności przede wszystkim ewentualnego, ewentualnej konfrontacji, więc, więc tak. Nabój w lufie w tym pistolecie absolutnie bezpieczny. Nie ma żadnego napięcia, powtarzam jeszcze raz, z oporem maniaka na, na, na kurek, na, na, na w ogóle mechanizmy wewnętrzne. Blokada iglicy jest znoszona przy ostatnich milimetrach ściągania spustu. Kurek cały czas jest spuszczony. Pistolet absolutnie bezpieczny. Dosłownie kawałek metalu, póki nie wsadzimy paluszka w spust. No i to by było tyle. Dziękuję.